Dziś chciałam powiedzieć krótko o toksycznych relacjach. Co znaczy, że mocno kogoś kochamy, tak że nie możemy sobie wyobrazić życia bez danej osoby? Co możemy z tym zrobić? I tak naprawdę, czy nie jest to tak naprawdę ta relacja tylko fantazją o danym człowieku? Musimy pamiętać, że więzi siedzą bardziej w układzie nerwowym, czyli w naszym ciele niż w psychice. I w tym może nam pomóc na przykład delikatny ruch, jak joga, taniec, oddech, afirmacje bezpieczeństwa. Warto, żeby zmienić znaczenie znaków. Zamiast brać je jako ciągnięcie do niego, potraktować je jako przypomnienie, żebym wybrała siebie. Ważne jest też, żeby dać sobie czas. Czas jest kluczowy nawet po toksycznych relacjach. Serce czasem potrzebuje kilku tygodni, a nawet miesięcy, żeby odpuścić. I możemy też również zrobić to, żeby odpuścić sobie daną relację, poprzez napisanie na przykład listu, ale nie wysyłając go. Możemy go później porwać albo spalić. A jak mamy jakąś niedokończoną historię, to możemy o niej napisać na kartce lub w głowie z perspektywy dorosłej ciebie i nazwać, co zyskałaś, a co straciłaś, i puścić tę daną relację. To działa głębiej niż medytacja odcinania. Co więcej, zdejmij z niego idealizację. Po latach często kochamy fantazję, nie osobę. Spróbuj wypisać, jakie miało realne wady, jakie były toksyczne elementy, dlaczego ta relacja nie dawała ci tego, czego potrzebowałaś. To zaczyna rozbijać złudzenie. A kiedy osoba zaczyna być naszym katalizatorem, spróbuj powiedzieć sobie: to nie on był wyjątkowy, to ja byłam otwarta na miłość. To zmienia wszystko.
I jeśli masz historię, która Cię właśnie trzyma, to możesz dokończyć ją i zakończyć sama. Bo jeśli jej nie zakończysz, to ona się nigdy nie zamknie. Można to zrobić na przykład: dziękuję Ci za tamten moment. Wiem, co poczułam, a teraz wybieram siebie i idę dalej. I można to opisać. To naprawdę działa. Bo tak naprawdę w tym wszystkim nie chodzi o niego. To nie jest jego przyczyną. Nie jest to przyczyną twojej tęsknoty. On był tylko zapalnikiem czegoś głębokiego w tobie. Pragnienia miłości, pragnienia bliskości, pragnienia, żeby ktoś zobaczył cię tak, jak ty zobaczyłaś jego. Pragnienie wielkiej, intensywnej relacji. Pragnienia, żeby wydarzyło się coś innego, wyjątkowego. To twoje własne uczucia były wyjątkowe, a nie on. Więc zdejmij z niego moc. On nie ma nad tobą władzy. To nie on cię zranił, tylko twoja nadzieja, że poczuł to samo. I możesz sobie tutaj powiedzieć: to była moja emocja, ja ją tworzę, ja mogę ją puścić. Zaakceptuj to, że relacja toksyczna może być jednostronna. Jednostronną może być iskrą. A te iskry potrafią być bardzo silne, ale przestają boleć, kiedy nazwiemy je takimi, jakie były. I uświadomisz sobie jedną kluczową prawdę. Tamto uczucie nie było przeznaczeniem. Tamto uczucie było przebudzeniem. Twoje serce wtedy się obudziło i cały czas czeka na kogoś, kto by odwzajemnił je naprawdę. A teraz bardzo ważne pytanie do Ciebie. Czy chciałbyś wreszcie żyć dalej bez tego ciężaru? Czy czujesz, że jeszcze coś Cię trzyma i chcesz to zrozumieć? Możemy przejść przez te kroki razem. Pierwszy krok. Nazwanie fantazji. Zamknij oczy, jeśli możesz. Wyobraź sobie tamten moment. Może drzwi, spojrzenie, ta iskra.
I teraz odpowiedz. Co dokładnie było w tym momencie tak magnetycznego? Co poczułaś? Jak to nazwałabyś jednym zdaniem? Napisz to. To jest klucz do odklejenia. Możesz użyć takich słów jak zauważenie, miłość, przeznaczenie, chemia, nadzieja, poczucie, że jestem wyjątkowa. Drugim krokiem jest oddzielenie uczucia od osoby. Kiedy nazwiesz to uczucie, przejdziemy do kolejnego etapu. Odklejenia go od niego i przypisania go z powrotem tobie. Bo prawda jest taka, że to nie on ci to dał, to ty to w sobie poczułaś. To było twoje światło, twoje uczucie, twoja energia. Trzeci krok. Rozpoznanie, co uczucie mówi o tobie. Gdy nazwiesz to, co w tym momencie poczułeś, zobaczysz, jaką potrzebę obudził w tobie, jakie pragnienie, jaką część ciebie, czego tak naprawdę szukasz w miłości. A kiedy to zrozumiesz, fascynacja o nim zacznie się rozpadać sama. Czwartym krokiem jest odebranie energii fantazji. Zróbmy to przez krótką wizualizację. Wyobraź sobie tamten moment jak błyszczący obraz przed tobą. A teraz zobacz, że on robi krok w tył, a uczucie, to piękne, intensywne uczucie zostaje przy tobie, a potem wraca do twojej klatki piersiowej, do serca. To symbolizuje prawdę. To uczucie było twoje. Nigdy nie należało do niego. Możesz je teraz zabrać i dać komuś, kto naprawdę będzie obecny w twoim życiu. I piąty krok zamknięcia toksycznej relacji, fantazji o nim. Kiedy to zrobimy, powiem Ci słowa, które finalnie odklejają Twoje serce i pozwolą Ci otworzyć się na nową miłość. Ale najpierw muszę wiedzieć, jak nazwałabyś uczucie z tamtego momentu. Jednym lub dwoma słowami. Co tam tak naprawdę poczułaś? Napisz to. To pierwszy i absolutnie najważniejszy krok.
Czy patrzysz na to jako obserwator z boku? Czy nie wydaje się Tobie, że już zbyt długo czasu poświęciłaś na uczucie fantazji o nim, o tej toksycznej relacji, zamiast otworzyć się na nową miłość i dać szansę? I teraz mam dla Ciebie na podsumowanie zamknięcie tej fantazji, zamknięcie tej toksycznej relacji. Bardzo ważne słowa, które możesz sobie zapisać lub powiedzieć na głos razem ze mną. Zdejmuję z siebie wszystkie moje wyobrażenia. Widzę Ciebie teraz takim, jaki jesteś naprawdę. I to mi już nie wystarcza. Przestaję trzymać się tego, co mogło być, a wybieram to, co jeszcze przede mną. Oddaję Ci miejsce w mojej historii, a nie w mojej przyszłości. Moje serce od dziś nie czeka na Ciebie. Jest gotowe na kogoś, kto naprawdę będzie chciał w nim zamieszkać. Niech te słowa zakotwiczą się w Twoim sercu i umyśle, otwierając drogę do nowej miłości, a zamykając toksyczną, niepotrzebną relację. Relację być może o fantazji, fantazji o nim.